No, robi wrażenie. To jaki jest wasz plan dogadania się z nimi, biorąc pod uwagę, że jeden z was jest mordercą króli?
Czy wam się to podoba, czy nie, Janie Natalis, Temeria zostanie podzielona dla jej dobra.
Dla dobra całej północy.
Zjednoczone siły Kaedwen i Redanii zakończą walki starszych rodów i zagwarantują pokój od Gorsvelen po Elander. W chwili obecnej Temeria przypomina coraz bardziej Dolinę Pontaru.
Która, jeśli dobrze rozumiem, znajduje się obecnie pod władaniem Aedirn.
Mylisz się, Radowidzie. Vergen jest wolne.
Wolne? Co to ma niby znaczyć?
Dolna Marchia nie należy już do Kaedwen ani do Aedirn. Wyrzekliśmy się księcia Stennisa.
Króla Stennisa.
A także pobiliśmy armię króla Henselta.
Twoje oddziały to zbieranina zbuntowanego chłopstwa i elfich rozbójników, dziewczyno. Prędzej czy później będą musiały złożyć komuś hołd lub zostaną rozbite.
Dolina Pontaru złoży hołd mnie, królowej Saski. Jako niepodległe państwo opowiadamy się za powołaniem Rady i kapituły.
Pochodzisz z ludu. Jedyna korona, którą godnaś nosić, to wianek z polnych kwiatów. Redania nie uzna tej koronacji.
Zatem wybieraj, królu Radowidzie. Dokonujesz rozbioru Temerii, czy chcesz wojny ze mną? Henselt, ostatni z rodu jednorożca, przyrzekł uznać wolne Aedirn. Filippa Eilhart była świadkiem.
Filippa Eilhart została oskarżona o zdradę stanu i jest moim więźniem.
Była twoim więźniem, Radowidzie, ale już nie jest. Zasiądzie u mego boku w Vergen jako królewska doradczyni.
Wszystko, czego dokonaliśmy w Vergen, pójdzie na marne.
Mamy sztylet. Jeszcze jest nadzieja.
Przejdźmy do rzeczy. Dokument określający statut Rady i Kapituły jest, jak ustaliliśmy wcześniej, wierną kopią statutu odnalezionego w ruinach na wyspie Thanedd. Najważniejszą sprawą jest desygnowanie królewskich doradców przez kapitułę. Dziś na wielu dworach rezydują przypadkowo wybrani magowie i czarodziejki. Jednak za czasów dawnej kapituły były to osoby specjalnie do tego wyznaczone.
A czemuż nie mielibyśmy robić tego sami?
Na ludziach tych spoczywa ogromna odpowiedzialność, wasza wysokość. Kapituła chce mieć pewność, że będą to osoby kompetentne.
Niech zgadnę, osoby, które zadbają o interesy kapituły.
Oczywiście, że tak, a podstawowym interesem kapituły jest dobro Królestw Północy.
Dokument został podpisany przez proponowanych przez nas członków kapituły i desygnowanych doradców. Czekamy już tylko na podpis Sheili de Tancarville.
Bez królewskich pieczęci będziecie mogli co najwyżej desygnować doradców pastuchom.
To prawda, wasza wysokość.
Królowie, zanim podpiszecie ten dokument, wysłuchajcie tego, co mam do powiedzenia.
Ależ, ekscelencjo, z całym szacunkiem, sprawa ta nie dotyczy Nilfgaardu.
Przybyłem tu na zaproszenie króla Henselta. Czy odmawiacie mi prawa do głosu?
Co to ma znaczyć?
Ten człowiek próbował zabić mnie dzisiaj rano. Targnął się na życie cesarskiego ambasadora. Na waszych ziemiach!
Rozumiem, że został przesłuchany.
Wyznał, że to z jego ręki zginęli Foltest i Demawend. Wyjawił także tożsamość swoich mocodawców.
Czarodziejki, to one pomogły mi dokonać zamachów.
Mów dalej.
Loża czarodziejek chciała usunąć władców, którzy działali przeciwko magom.
Loża czarodziejek?
Sporządziliśmy listę. Filipa Eilhart, Margarita Lo Antilli, Triss Merigold, Keira Metz, Francesca Findabair, Ida Eman i wreszcie Sheila de Tancarville. Ku mojemu rozczarowaniu do loży należały też dwie czarodziejki Nilfgaardu, Asirevar Anahit i Fringilla Vigo. Cesarz podejmie odpowiednie kroki w ich sprawie.
Nasza królowa wyszła przypudrować nosek.
Co to ma znaczyć, wasza wysokość?
Aresztujcie ich. Wasz dokument będzie musiał poczekać, szanowni czarodzieje.
Nie macie prawa.
Jeśli nie chcecie kolejnej jatki, tym razem w Loc Muinne, poddajcie się. Sąd wyłuska zdrajców.
Ta, robisz wrażenie, Saesenthessis.
Geralt! Jestem w pułapce, nie przedrę się! Musisz dopaść sile!
Ta. Wejście smoka. Pokonaj smoczycę. Dobra, Saesenthessis, to ty się tam baw na górze.
Zawróć, póki jeszcze możesz, Wiedźminie.
O, mogę tutaj ten. To ekstra. Kurde, mam trochę... Wiecie co? Trochę się boję o czas, że będę musiał przerwać nagrywanie. A masz te szanse na trafienie krytyczne. No to wiecie co? Zrobię tak.
Nie powstrzymasz mnie.
Teraz po prostu zapiszę grę w tym momencie i ewentualnie od niego później zaczniemy. Jeśli będę musiał z jakichś powodów przerwać. Picie eliksirów. Jaskółka, wilka, gawron. Wypij. No i to już się nie ma co bawić, jedziemy na nich ze wszystkiego, co tylko mamy. I tutaj tak. Gdzie jest osełka? Osełka do miecza na miecz srebrny, tak. Będzie przez 20 minut trwała. No.
Jeżeli będę musiała, zabiję.
Wow. Siema, Saesenthessis. Dobra, weź sobie ten płomień gdzie indziej, już ten trik mam obczajony.
Jak ci się podoba mój smok?
To jest smoczyca. Tak tylko mówię, jakbyś nie wiedziała.
Ten Tessi! Zabij go wreszcie!
Spóźniłeś się. Udało mi się ustabilizować teleport.
Nie masz gdzie uciekać. Prędzej czy później ktoś cię znajdzie.
Wolę odejść na własnych zasadach.
Gdzie Leto?
Saesenthessis się nim zajmie. Nim i wszystkimi głupcami, którzy dostają erekcji na myśl o spaleniu czarodziejki.
Gdzie on jest?
Nie wiem, głupcze! Szukam go od zabójstwa Foltesta. Leto szukał nas wszystkich. Dałyśmy się nabrać na jego tępawą minę i ociężałe spojrzenie. Nie rozumiesz? Loża szukała sposobu na pozbycie się Demawenda. To prawda. Był słabym, chimerycznym królem. Pod jego rządami Aedirn stopniowo zdychało. Trzeba go było wyeliminować. Wybrałyśmy mniejsze zło. Zaś Leto akurat znalazł się pod ręką.
Foltest i Henselt.
Z tym nie mamy nic wspólnego. Po zabójstwie Demawenda Leto wykorzystał złoto i magiczne wsparcie, by skontaktować się z Iorwethem. Elf miał go ukryć, dopóki sprawa nie przycichnie, tak przynajmniej myślałam. To nie Loża wydała wyrok na Foltesta.
Zatem kto?
Nilfgaard. Leto to król kłamców i cesarz wśród zdrajców. Od początku działał ku chwale wielkiego słońca i białego płomienia tańczącego na kurhanach wrogów. Oszukał wszystkich. Mnie, Iorwetha, twoją głupiutką Trisunię i ciebie.
Masz dowody?
Przed chwilą otrzymałam wiadomość od agentki Loży stacjonującej w Cintrze. Armia cesarska ruszyła. Właśnie forsują Jarugę. Myślisz, że w obecnej sytuacji północ może się obronić? Liczyć na kolejny cud pod Brenną?
Nie wiem, ale to wy do tego doprowadziłyście. I odpowiecie za to. Nigdy nie uwolnicie się od piętna zdrady.
To się jeszcze okaże, bo z tego miasta nikt nie wyjdzie żywy. Nikt nie opowie tej historii. Smok jest pod kontrolą Filipy. Gdy zniknę, zmieni miasto w płonący grobowiec. Może i przegrałyśmy bitwę, ale wojna dopiero się zaczyna. Jednak ty nie weźmiesz w niej udziału. To twój koniec, Wiedźminie. Żegnaj. Coś jest nie tak. Diament. Ktoś podmienił diament. Maskadę! Rozerwie mnie! Zdejmij go!
Baw się dobrze. Ostatnim razem byłem dla ciebie zbyt dobroduszny.
Zdejmij diament!
Zapomniałem, że chciałeś mnie zabić.
Dam ci wszystko, czego chcesz! Nie! Nie!
No. To było niezłe. Okej. Quen. Bo zaraz mi się przyda. Siema. A, dobra, trochę się pospieszyłem.
No weź ty po prostu zdechnij. No, tak ma być.
Więcej was matka nie miała?
Nie. Saesenthessis jest tylko jedna. Ja mogę tu zapisać? Nie mogę. Więc Quen i włazimy na górę, Geralt. Chciałem przynajmniej zabić, znaczy zabić, pokonać Saesenthessis dzisiaj. Która ma pół HP, więc jest nice. Twój płomień już mi nie zagraża. Ty na serio? Dobra, dobra, już, se idę. Jezu. No fuck! Durna suka mnie powaliła. A, nie ma się co dziwić, ostatni boss. Dobra. No wczytuj się. No bo dobra, wiecie co, w sumie to i tak bez sensu, bo ja i tak będę musiał zaraz skończyć, więc Saesenthessis zajmiemy się w następnym odcinku. No to nara wszystkim i trzymajcie się ciepło, cześć.